Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, czyli Bober, a dzisiaj pierwszy odcinek z Minecrafta. Byłem pytany o to, czy nagram tą grę, dlatego spieszę z odpowiedzią, że tak, mam zamiar nagrać co najmniej ten odcinek i zobaczymy, jak to się przyjmie. Jak na razie nagrywam Minecrafta bez modów, może się to zmieni w przyszłości, jeżeli byście mieli jakieś ciekawe mody, które mógłbym nagrać, albo na tym świecie, albo i na nowym, to śmiało, a ja zastanowię się wtedy nad tym. To jest taki odcinek też można powiedzieć testowy. Z góry przepraszam, jeżeli słyszycie myszkę, ale no absolutnie nic z tym nie mogę zrobić. To jest odcinek typowo testowy, żeby zobaczyć, jak to się przyjmie, jak to będzie działać wszystko. Dobra, zróbmy sobie kill-offik. Kill off, kill off, kill off. To jest taka taktyka trochę zrobiona. To jest taktyka jaka? Absolutnie nie pamiętam, co przed chwilą mówiłem, bo pomiędzy tamtym nagraniem a tym krótka przerwa była. Bynajmniej to, co teraz robię, to jest taka ala taktyka speedrunnerska, która ma na celu jak najszybsze zdobycie kobla. Czekaj, 15 mi starczy. Tu potrzebuję 3, 3, 2, 1, to jest 9 i tu 8, to potrzebuję 17. Teraz powinno być dobrze. Sticków potrzebuję więcej. Zapytacie, czemu akurat tyle, bo potrzebuję tak. Potrzebuję kilof, siekierę, łopatę i mieczyk. I... Ojeju, co ja zrobiłem? Piec. Ok. Po co mi łopata? Nie wiem, tak for fun. Dobra, trzeba teraz to sobie tak w miarę posegregować. To tak, to tak, to tak, to wyrzucamy. Musimy teraz na coś zapolować na szybko. Najlepiej by było znaleźć jakieś większe stadko owiec, żeby móc sobie łóżko zrobić, ale ja widziałem jak na razie tylko jedną. Tam chodziła jeszcze jedna. Myślałem bardziej o... Dziękuję. Myślałem bardziej o czarnej, ale Ona by mi tyle nie dała, więc jest okej. Są piórka, bo tu są liski. Cześć, lisku chytrusku. Dobra. Słuchaj, potrzebuję jedzenia, więc sorry, ale twoi rodzice oni nie żyją. Ty przeżyjesz, znaj łaskę Pana. Ja bym wolał dużo jedzenia jednego typu. Ciebie nie zabijam, nie opłaca mi się. Ten kilof jeszcze podniosłem. No ale dobra, już mało istotne. No, ten film może nie będzie jakoś super długi, bo też nie widzę sensu robić jakiegoś super długiego filmu. Tak myślałem bardziej o jakimś takim luźnym 15-minutowym. Ale żebyście zobaczyli, ewentualnie napisali, czy ogólnie w ogóle chcielibyście taką serię z Minecrafta, czy to zwykłego, czy na modach, czy jakąkolwiek. Na przykład Minecraft do smoka. Myślę, że byłbym w stanie taką serię zrobić. Dobra, to sobie weźmiemy. Trzcina jest zawsze spoczko. Pójdźmy trochę sobie tą zamarzniętą taflą wody i się wbijmy tutaj. Może tutaj znajdziemy coś ciekawego do jedzenia. Ja potrzebuję troszkę tego jedzonka. Tu przy okazji weźmiemy jeszcze trochę tej trzciny cukrowej. Strasznie szybko mi głód spada. A tu są pieski. Ale my piesków nie zaczepiamy. Pieski ogólnie są trochę bezużyteczne w Minecrafcie, tak zaczynam zauważać. Zjemy sobie jedno. W sensie nie chcę mówić, że wiecie, że takie zupełnie bezużyteczne, bo można je oswoić i coś, jakiś tam damage biją. Ale na ogół, tak szczerze, ktoś z was oswajał kiedyś psy do czegokolwiek innego niż do tego, żeby sobie były i używał ich realnie podczas walki? Jeszcze na jakieś takie słabsze potworki to da się to użyć, ale jak już zaczynamy się bić z jakimiś takimi silniejszymi, to psy nie są chyba najlepszym rozwiązaniem. Też został dodany ten pancerz dla psów. Nie wiem dokładnie, jak on działa. Możemy to sobie nawet kiedyś sprawdzić, ale to nie teraz. Teraz ja potrzebuję jedzenia. Dużo jedzenia. No, mamy łącznie 5. To sobie możemy wziąć. Tak na gdyby. Jeżeli byśmy nie znaleźli jedzenia, to ja będę miał po prostu te jagódki.
Ty, no właśnie, a może właśnie tyle, za dużo razy powiedziałem właśnie. Ja może tyle jedzenia straciłem przez to, że ja trochę straciłem wtedy HP. Jest taka możliwość. Tego teraz sobie zjedzmy. I te jagódki są też dobre, one dają mi aż jeden głodek. Do zapełnienia potrzebuję dość sporo, ale one tam całkiem, całkiem. A że już mam ponad stack. Dobra, trzeba wziąć na pewno trochę węgla. Jak to wygląda, jeśli chodzi o nagrywanie? Bo też nie chcę robić z tego filmu, jak mówię, zbyt długiego. Weźmy sobie troszkę węgla. I co? I nie wiem co. Możliwe, że na dniach jeszcze gdzieś tam pojawi się film na przykład z Don't Starve. Ja cały czas gdzieś tam próbuję sobie zrobić jakąś taką jedną fajną tą jakąś serię taką. Na razie widzieliście coś z The Isle, coś z Circle Empires, teraz Minecraft. Nie wiem jeszcze, za co się wezmę tak bardziej na poważnie, chociaż mam ogólnie zamiar nagrać chyba wszystkie z tych gier. Jeszcze chociaż parę odcinków. Ale to zobaczymy. Jak na razie nie mam za bardzo takich super, nie wiadomo jakich planów. Więc jestem otwarty na wasze propozycje. Jeżeli na przykład napiszecie mi, że chcielibyście zobaczyć więcej The Isle na przykład, no to ja wtedy postaram się dla was nagrać więcej The Isle. Dobra, tutaj chyba wolę nie iść. To wygląda naprawdę kusząco, ale może nie teraz. Teraz szukamy jedzonka. Dobra, skoczmy tutaj. Stąd tutaj. Chociaż może... O kur... Nie, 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 nie. Nawet nie próbuję. Nie, jak są tam trzy szkielety. Zdecydowanie za dużo. Weźmy sobie jeszcze trochę węgla. Węgla nigdy nie jest za dużo, a w późniejszych etapach rozgrywki zwyczajnie się go nigdy nie chce nikomu zbierać. Dlatego ja sobie go pozbieram już teraz. I później będę musiał tego robić. Chociaż teraz problemem bardziej będzie noc. To dajmy sobie tutaj. Ja mam dwie wełny tylko. Jakbym miał trzecią. Dobra, no nic, idziemy w poszukiwanie trzeciej wełny. Żeby zrobić sobie łóżko, bo potrzebujemy trzech białych wełn. Kiedyś ta gra działała trochę inaczej, że można było byle jaki kolorek mieć. Musimy się też trochę zregenerować. Ja w nocy nie chcę chodzić z 4 HP, bo z moim skillem ja raczej się gdzieś wywalę.
Dobra, jak to tu wygląda? Nie najlepiej. Tutaj jest lawa jakaś. Ty, no właśnie, bo tu jeszcze może być sypki śnieg. Tego też nie przemyślałem. To jest chyba sypki śnieg. Nie, to nie jest sypki śnieg. Jak rozpoznać sypki śnieg? Nie wiem w sumie. Dobra, mało istotne. Tam też bym wolał nie wchodzić. To bym najchętniej to w ogóle wyszedł z tego biomu, ale... Jak ja bym miał to zrobić? To? Nie, no to też jest normalne. Jak rozpoznać sypki śnieg? Nie wiem, bo ja ogólnie jestem dość starym graczem Minecrafta. O, cześć. Koleżko. A, nie chcesz mnie bić? Nie no, chcesz. Jak widzicie, ja dużego skilla nie mam, chociaż to najprawdopodobniej to dlatego, że jestem w trochę niewygodnej pozycji. O kur... Jak ty mnie tak bijesz? Dobra, leżę. Muszę sobie dodać jakieś fajne shadery, mi się wydaje, do Minecrafta. Ale tym się zajmę, jak będę już u siebie w domu. Teraz to chyba nie. Dobra, te zombie niech se tam siedzą. One mi nie robią zbytnio przeszkody. No jak będę w domu, to na pewno będę chciał ogarnąć parę rzeczy. Na pewno będę chciał nagrać The Isle. Teraz nie mogę niestety tego zrobić, bo... No zwyczajnie... No to jest jakiś... Okej. Rozumiem. Dobra, one sobie umierają powoli. Muszę to zapamiętać jakoś. A, okej, czyli on jest taki... No sypki. Ma taką strukturę, jakby właśnie był takim sypkim śniegiem. To może jak będę jakoś uważał, to nawet w to nie wpadnę znowu. Uj. Tu muszę cholernie uważać. Myślę, że przez chwilę, że tutaj jest creeper. Z widy, z widy. Niedobrze, Bober, niedobrze. To jest wilczek. Ale wilczka też za bardzo nie chcemy. To bym chciał.
Ty, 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 ty. O fuck. Chwila, zombie, proszę cię, proszę, zostaw. Dobra, nie żyję. Mi chodzi o to, że ja nie wiedziałem, że są różne rodzaje psów. To widzieliście, gdzie ty jesteś? Widzicie? To jest dosłownie wilk. Ale ty ładny jesteś. A ciekawe, czy inne psy też mają inne tekstury. Aż będę musiał to kiedyś sprawdzić. Bo ja w ogóle nie grałem na tych nowych wersjach. O, aż mi myszkę trochę wywaliło. Za niedługo będziemy mogli w sumie kończyć. Ja wiem, że krótkie odcinki teraz. Poprzedni z Pokemonów, teraz ten. No ale niestety czasami trzeba się przemęczyć z takimi odcinkami. No już byliście wystarczająco rozpieszczani z Wywerną. Oj. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. To jest jeden z jedynych razów, kiedy realnie otwarta przestrzeń jest zdecydowanie lepsza niż zamknięta. Jak to wygląda? Ja się nie wiem, jest jakiś czas tutaj? Jeszcze ta noc będzie trwać. No jeszcze trochę. No nic, to przeczekamy sobie tą noc jeszcze. Oj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Przeczekamy sobie tą noc i skończymy tutaj odcinek. Po prostu napiszecie, jak byście chcieli to dalej widzieć. W ogóle chcecie dalej widzieć takie rzeczy jak Minecraft, czy może coś innego. Dobra, idziemy zaorać tego szkieleta. I bum. I bum. Okej, leży. Tam jest jeszcze ten creeper. Ja nic z niego nie dostałem? Jezu. Dużo tych jagódek jem. A w ogóle może sobie takie wezmę. Te mniej narażone na atak ewentualny. Ja wiem, że mógłbym się po prostu schować. Ale po co? Po co się chować, jak można walczyć? Chodź tu. Dobra, te mi zaraz tu wybuchną. Okej. Jest fatalnie. To ja sobie wezmę. Śnieżki też sobie wezmę, to sobie bałwana bym zrobił, a się o to zabija. Jak nic, więc idę zniszczyć. Bałwana bym zrobił, ale dyni nie mam, więc troszkę słabiutko. Czy nic absolutnie nie zrobiłem w tym odcinku? W sumie to tak, ale nie.
Ale ja się chwilą wystraszyłem. Jezus Maria. Ja nie wiedziałem, że ja jestem aż tak słabym graczem w Minecrafta. Fuck. O, fuck. Okej. Okej. Rozumiem. On ich popycha. Skubaniec. Okej, ten nie żyje. Najgorszy już nie żyje. Teraz będzie łatwo. Oni już nie są tacy trudni. Chyba że jesteście mną, ale nawet ja sobie dałem radę, to znaczy, że oni są dość łatwi. Ten pająk był najgorszy, on skakał, jeszcze ich popychał. Nie, baniutki. Dobra, zaraz noc przestanie być nocą. Kończymy też tutaj odcinek. Więc cóż, ja się z wami żegnam. Był z wami Bober. W tym dziwnym skinie będę musiał sobie jakiś normalny załatwić. O, nawet już wstaje powoli poranek. Więc cóż, napiszcie, jak wy to widzicie. Czy chcielibyście takich odcinków więcej. Do następnego. Bye bye.